Iniekcja botox. Po etapie przygotowania twarzy lekarz wstępnie zaplanował zakres zabiegu, w tym określił miejsca nakłuć. Zabieg będzie trwał od dwudziestu do trzydziestu minut. Botox zostanie wstrzyknięty przy użyciu ultracienkiej igły i zastosowaniu jednorazowej strzykawki. Botox dawkowany jest w bardzo małych ilościach w miejscach nakłuć. Podczas zabiegu odczuwa się delikatne ukłucia oraz może pojawić się uczucie pieczenia. Wstrzyknięty botox zaczyna działać już po dwóch do trzech dniach od momentu wstrzyknięcia. Pełny efekt terapeutyczny jest widoczny po siedmiu do dziesięciu dniach. Uzyskany efekt w ramach wykonywanego zabiegu utrzymuje się średnio od trzech do sześciu miesięcy i uzależniony jest od indywidualnych cech organizmu.